Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. Bogu na chwałę, ludziom na pożytek. Przed nami Międzynarodowy Dzień Strażaka. Intensywny rozwój bazy sportowej w województwie. Posiłki dla uchodźców i karetki dla walczących na Ukrainie. Oni nie muszą chodzić do kina na filmy akcji. Każdy ich dzień w pracy to walka z żywiołem i z czasem. 4 maja obchodzą swoje święto. Mowa o strażakach.
Strażakiem jest się nie tylko od święta, choć i w święta narażają własne życie, by walczyć z żywiołem i ratować ludzkie życie.
2 lata temu mieliśmy sytuację, że godzina była w noc sylwestrową, 2 minuty po 12 zawyła syrena, zapalił się budynek mieszkalny. Akcja ratownicza łącznie trwała około 4 godzin. Budynek doszczętnie niestety spłonął, bo to był budynek drewniany. Przyczyny pożaru prawdopodobnie były od fajerwerek.
Strażacy z Unina pod Garwolinem od ponad 100 lat często są pierwsi na miejscu pożarów i wypadków. Kiedy dostają sygnał, wiedzą, że liczy się czas, bo zagrożone jest czyjeś życie lub zdrowie. Jednostkę tworzy 20 druhów. Już od 2 lat służy im nowy samochód.
Był wręcz powiem niezbędny. W tej chwili posiadamy dwa auta, Stara 200 z 1985 roku, no i nowo nabyty właśnie samochód marki Volvo.
Samorząd województwa mazowieckiego finansuje zakup nowych wozów, remont strażnic czy zakup specjalistycznego sprzętu. Tylko w tym roku przeznaczył na ten cel 15 milionów złotych. Dzięki temu na przestrzeni ostatnich lat wiele jednostek w kraju przeszło skok cywilizacyjny.
Od sikawek przechodząc w ciągu 50 lat poprzez motopompy M800, M400 do dzisiaj motopomp nowoczesnych Tohatsu i sprzętu naprawdę na wysokim poziomie.
Zmieniło się również to, że w jednostkach OSP jest coraz więcej pań. Co dziesiąty strażak to kobieta, a wśród młodzieżowych drużyn stanowią już aż 1/3.
Rok temu zostałam wybrana prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej w Ciechanowie. Jestem 20. prezesem, pierwszą kobietą w Ochotniczej Straży Pożarnej w Ciechanowie, jako prezes oczywiście.
Na Mazowszu służbę pełni 75 tysięcy strażaków ochotników, z czego 47 tysięcy to ratownicy po kursie. Do pożarów i wypadków wyjeżdżają z blisko 2000 strażnic.
Majówka to dni związane z obchodami świętego Floriana, a więc również święta strażaków. Z tej okazji po pierwsze składam Wam serdeczne podziękowanie za Waszą służbę, za to, że codziennie jesteście do dyspozycji. Życzę Wam dobrej przyszłości, życzę Wam, aby Wasza praca, Wasza służba, Wasze poświęcenie było dostrzegane przez rządzących, zarówno na poziomie samorządowym, jak i też poziomie rządowym, abyście mieli wsparcie. Ze swojej strony gwarantuję, że samorząd województwa mazowieckiego zawsze będzie Was wspierał. Tak to czynimy od wielu lat.
Samorząd województwa mazowieckiego wspiera rozwój infrastruktury sportowej. Dzięki programowi Mazowsze dla Sportu powstało blisko 500 obiektów sportowych. Ma to zachęcić młodzież do aktywności fizycznej oraz stworzyć im jak najlepsze warunki do treningu.
Wśród obiektów, które w ostatnich latach powstały na terenie Mazowsza, są m.in. boiska piłkarskie, hale sportowe, skateparki czy siłownie plenerowe. Coraz większą popularnością cieszą się korty tenisowe. Nic dziwnego, bardzo dobrą reklamę tej dyscyplinie robi Iga Świątek. Jeden z takich obiektów powstał przy publicznej szkole podstawowej imienia księdza Jana Twardowskiego w Kamienicy w gminie Załuski w powiecie płońskim.
Jako samorząd gminy Załuski staramy się wszechstronnie rozwijać naszą infrastrukturę sportową. Mamy stadion piłkarski, budujemy halę sportową i postanowiliśmy rozszerzyć naszą ofertę obiektów sportowych o kort do tenisa.
Jest wykorzystywany na lekcjach WF-u do nauki gry w tenisa ziemnego. Mam nadzieję też, że zachęcimy dzieci i utworzymy może jakąś sekcję gry w tenisa ziemnego.
Co ważne, korty tenisowe są używane nie tylko w trakcie zajęć sportowych. Dostęp do nich jest otwarty, dlatego każdy chętny może poczuć się jak Iga Świątek czy Hubert Hurkacz.
Młodzież skupia się tutaj popołudniami po zajęciach szkolnych, jak też i w weekendy i gra w tenisa.
Zwiększy to aktywność fizyczną w naszym regionie oraz jest to jedyny kort w naszej gminie.
Tenis jest bardzo ciekawym sportem, rozwijamy dzięki temu swoje zainteresowania, poznajemy nowy sport.
Fani Igi Świątek mieli okazję podziwiać jej grę podczas turnieju Billie Jean King Cup w Radomiu. Pierwsza rakieta świata wystąpiła w barwach reprezentacji Polski podczas meczu z Rumunią. Przyjazd Świątek wywołał spore zainteresowanie i ściągnął gości z całego kraju.
Jak zobaczyłam, że jest taka szansa, że będzie Iga grała, a jestem wielką fanką tenisa, to stwierdziłam, że nie mogę tego ominąć.
Specjalnie przyjechałam z synem z Warszawy, żeby zobaczyć pierwszą rakietę świata. Igę, nie widzieliśmy jej jeszcze na żywo. Kiedyś chodziłam na JNS Cup w Warszawie, więc widziałam Kim Clijsters, Venus Williams, ale pierwszej rakiety jeszcze nie.
Polka pewnie wygrała swoje dwa pojedynki i tym samym przyczyniła się do końcowego triumfu naszej kadry. To kolejne jej zwycięstwo w ostatnich tygodniach. Pamiątki z jej występu na kortach w Paryżu możemy obejrzeć w Muzeum Sportu i Turystyki w Warszawie.
Jest jej Rakieta i piłeczka, którą wygrała Roland Garros. No i teraz już niebawem pojawią się kolejne eksponaty.
O tym, kiedy będą one dostępne dla odwiedzających, muzeum będzie informować na bieżąco za pośrednictwem swoich mediów społecznościowych.
Władze Mazowsza przeznaczyły kolejne 2 miliony złotych dla uchodźców. Pieniądze pozwolą na przygotowanie przez mazowieckie podmioty ekonomii społecznej ponad 100 tysięcy posiłków. To nie jedyne wsparcie dla naszych wschodnich sąsiadów. Na Ukrainę wyjechały kolejne dwie karetki wypełnione lekami i artykułami medycznymi.
Od dnia wybuchu wojny w Ukrainie granicę przekroczyło już blisko 3 miliony osób. Tylko w Warszawie przebywa obecnie około 300 tysięcy uchodźców. Od początku inwazji rosyjskiej samorząd Mazowsza kieruje wsparcie do uciekających przed wojną obywateli. W ostatnim czasie władze województwa podpisały umowy z mazowieckimi podmiotami ekonomii społecznej na przygotowanie posiłków dla potrzebujących osób z Ukrainy. Na ten cel samorząd przeznaczył 2 miliony złotych.
Te obiady będą przygotowywały nasze ośrodki ekonomii społecznej. Jesteśmy przekonani, że to jest taka konkretna, realna pomoc. Ale też pracujemy nad dużym programem unijnym. Wstępnie to jest 16 milionów złotych, które będzie na wprost dedykowane ośrodkom pomocy społecznej. Te środki będą służyły na wsparcie zakwaterowania, na pomoc medyczną, na chociażby pomoc psychologiczną.
Kampania dostarczania posiłków ruszyła pełną parą od pierwszego dnia od podpisania umów. Na terenie Mazowsza w akcję zaangażowanych jest 11 podmiotów, które na co dzień prowadzą bary, restauracje, jak również zatrudniają osoby wykluczone społecznie.
Zakładaliśmy, że cały ten projekt, cała ta akcja będzie od nas wymagała gotowania około 60-80 porcji dziennie. Już następnego dnia po ogłoszeniu umowy zgłosiły się do nas cztery grupy, cztery ogromne grupy i gotujemy obecnie 231 zestawów dziennie, a zapotrzebowania od osób, które się do nas zgłosiły, mamy na 360, a nawet ponad.
Spółdzielnia socjalna, która powstaje, w sumie przygotuje 12 tysięcy posiłków.
Pierwszy dzień, w którym uruchomiliśmy usługę, była to sobota i już w sobotę mieliśmy 234 posiłki, które wyprodukowaliśmy i 104 posiłki dostarczamy na Agrykole, do miejsca, gdzie przebywają uchodźcy.
Uchodźcy z północnej części województwa będą mogli liczyć na wsparcie od Spółdzielni Osób Prawnych Centrum Usług Środowiskowych w Drobinie.
Średnio wydajemy około 80 obiadów dziennie.
Dla uchodźców ciepłe posiłki to nieoceniona pomoc.
Дуже смачна домашня кухня, великі порції, вистачає цієї їжі, смачна домашня кухня, яка приготовлена з любов'ю.
Oprócz posiłków w ramach pomocy sąsiadom, kolejne dwie karetki wypełnione po brzegi środkami opatrunkowymi i niezbędnymi lekami wyjechały na Ukrainę. Jedna trafi do szpitala w Tarnopolu, a druga do obwodu winnickiego, do klinicznego szpitala chorób zakaźnych dla dzieci.
To jest ambulans, który spełnia wszelkie normy obowiązujące w zakresie ratownictwa medycznego. Jest wyposażony w nowoczesny sprzęt służący ratowaniu, podtrzymaniu życia.
Począwszy od specjalistycznych noszy krzesełka kardiologicznego, skończywszy na defibrylatorach z możliwością teletransmisji.
Do tej pory samorząd Mazowsza przekazał 5 milionów złotych na pomoc Ukrainie, 10 karetek i 2 mobilne aparaty RTG. Zorganizowano również 5 pociągów humanitarnych i pomoc psychologiczną.
Po długich negocjacjach rząd doszedł do porozumienia z kontrolerami lotów. Decyzja zapadła tuż przed majówką, co wielu pasażerom pokrzyżowało plany. Brak zgody oznaczałby ograniczenie od maja planowanych lotów na lotnisku Modlin z 31 dziennie do jedynie 2.
To miał być czas na odbudowę turystyki po pandemii. Tymczasem konflikt na linii Polska Agencja Żeglugi Powietrznej a kontrolerzy lotów mógł odwołać wiele lotów nad polskim niebem. Rządowe rozporządzenie z końca kwietnia wskazywało jedynie dwa kierunki priorytetowe realizowane przez Ryanair w Modlinie, do Londynu i Dublina. Przedstawiciele Mazowsza apelowali do władz, by nie paraliżować lotniska. Dziennie Modlin odprawia około 7 tysięcy pasażerów, a w okresie letnim może być ich więcej.
Port Warszawa-Modlin nie jest portem biznesowym. Tam funkcjonują pasażerowie, którzy udają się na niskokosztowe wakacje, chcieli zaoszczędzić jakieś pieniądze, wykupili sobie bilety na przelot i sami sobie załatwili, omijając niejednokrotnie biura podróży.
Wielu pasażerów, obawiając się problemów z lotami, w ostatniej chwili zrezygnowało z majówkowych planów podróży samolotem.
Zaplanowałem sobie właśnie wylot za granicę na majówkę, ale przez to, co się działo, przez tą niepewną sytuację na lotnisku, no w ostatniej chwili zrezygnowałem, bo nie wiedziałem, czy wylecę, czy uda mi się wrócić, czy będę musiał kombinować i szukać jakiegoś lotniska, nie wiem, w Europie, żeby wrócić do domu.
Tymczasem tuż przed weekendem majowym Polska Agencja Żeglugi Powietrznej i kontrolerzy lotów zakończyli kilkutygodniowe negocjacje porozumieniem.
Spór nie wynikający z tego, że były jakieś żądania płacowe, dodatkowe tej grupy zawodowej, ale z tego powodu, że instytucje, które są odpowiedzialne za bezpieczeństwo żeglugi powietrznej w kraju, postanowiły obniżyć wynagrodzenia tej grupie zawodowej. Słyszymy falę hejtu wobec tej grupy zawodowej, że za dużo zarabiają. Drodzy Państwo, ja jestem pasażerem i chciałbym, żeby osoba, która odpowiada jednoosobowo w zasadzie za bezpieczeństwo życia i zdrowia załóg samolotów, pasażerów, którzy się przemieszczają, obsługi naziemnej, no jednak była wynagradzana godnie.
Porozumienie nie ma jednak charakteru ostatecznego. Problem może powrócić w lipcu.
Wyjątkowe miejsce rekreacji dla mieszkańców Rzekunia i turystów wznowiło swoją działalność po zimowej przerwie. Tężnia w Rzekuniu to największa i jedyna tego typu budowla w powiecie ostrołęckim, a zarazem jedna z najnowocześniejszych w regionie.
Proekologicznie podchodzą do kwestii rekreacji w Rzekuniu i powiecie ostrołęckim. Miejscowi i mieszkańcy sąsiednich powiatów już nie muszą wybierać odległych kurortów, bo to, co w nich najlepsze, mają blisko domu. Największa tężnia na północy Mazowsza powstała przy wsparciu samorządu województwa mazowieckiego kwotą 1 800 000 złotych. Obiekt uruchomiony został w ubiegłym roku, a od 14 kwietnia po zimowej przerwie można ponownie z niego korzystać.
Przychodzą tutaj osoby w każdym wieku. Została ona wybudowana w taki sposób, żeby korzystały z niej nie tylko osoby w wieku produktywnym i osoby starsze, ale też przede wszystkim młodzież z dziećmi, z rodzinami.
Dzieci, te młodsze i te starsze, a także dorośli poza solankową mgiełką, znajdą w tężni przeróżne atrakcje.
Są tutaj umiejscowione różnego rodzaju zabawki koedukacyjne. Robimy tutaj mini koncerty.
Tężnia to obiekt uzdrowiskowy o walorach prozdrowotnych. Inhalacje solankowe wspomagają przede wszystkim układ oddechowy i regenerację organizmu. Jest dobrym miejscem do rehabilitacji po przebytym covidzie. Obiekt chętnie odwiedzają mamy z dziećmi.
Często przychodzę tutaj popołudniami z dziećmi, które aktywnie spędzają czas tutaj przy zabawach edukacyjnych. Ja natomiast korzystam z inhalacji.
Łączy pokolenia, bo dużo dzieciaczków małych, rodziców, starszych osób.
Można w niej spędzać czas i z rodziną, i z przyjaciółmi.
Regularnie odwiedzamy ją, również moi znajomi spoza regionu bardzo chętnie tu przyjeżdżają.
Na południe od Rzekunia, w Wyszkowie, w parku Karola Wazy, nad brzegą Bug również powstanie tężnia. Mieszkańcy nie kryją radości z jej powstania.
Będzie bardzo dobre dla mieszkańców Wyszkowa i okolic.
A jak się dowiedziałam, że ma być u nas tężnia, no to jestem zachwycona i bardzo bym chciała doczekać.
Na Mazowszu małą tężnię znajdziemy również w Przasnyszu przy ulicy Orlika. Dzięki wsparciu Mazowsza jeden z takich obiektów, wypełniony oryginalną solanką Zabłocia, powstał również w Nadarzynie na Pastewniku. Tężnie solankowe to bardzo dobra alternatywa do spędzania wolnego czasu. Panujący wokół nich specyficzny mikroklimat przypomina nieco nadmorski.
Okazuje się, że wcale nie trzeba wyjeżdżać z Mazowsza, żeby poczuć się jak nad morzem. To wszystko w dzisiejszym programie. Do zobaczenia za tydzień.